Zastanawiam się nad taką funkcjonalnością, że wziąłem sobie taki regulator Zalmana, który mam do regulowania wiatraków. Tyle daje na wyjściu i można zmniejszyć. I wtedy pompa wolniej działa. Tylko zabiera, już czuję, że trochę się ciepły robi. Zabiera 1,5 wata prądu. I wolniej pompa pracuje. Już nie pracuje tak, że aż tutaj się przelewa, tylko wolniej zdecydowanie. I wydaje mi się, że chyba lepiej, jak to będzie taki wysilony cylinder. No nie wiem. Powiedzcie, co sądzicie, bo pojęcia nie mam. Robić coś takiego czy nie. Ci, którzy się znają, to proszę o informację. Dzięki.